Siemanko, w tym odcineczku będę na każdej mapie robił trik, na jak, jak będę grał na prawdziwej kości. Na każdej, mm, nie, nie musi być taki, że po prostu się gdzieś cofam albo gdzieś muszę wejść, na przykład wejście na młot, na floor flip, tylko może być taki inny trik, że na przykład coś tam robię, a tutaj będzie iście barierką chyba. Fajny, naprawdę fajny trik. Ja nie lubię tego triku mega. Ja nie lubię chodzić barierką. Ja nie mogę, dobra. To tyle chyba. Przeszłem już jeden etap. Nie! Czy spadłem? Nie. Mówiłem, że jeden etap przeszłem. A drugi chciałem do końca lecieć tą głupią barierką. No nie, no co ja zrobiłem. I przez to, żebym przegrał niestety. Ale może w kolejnych gierkach mi coś lepiej pójdzie. Dobra, let's go. A, bo to ciężko mi nawet wygrywać, gdy gram. Po prostu jak umiem, a to z trikami jest ciężej. Na przykład jak nie ma jakichś przydatnych trików. No niestety. Dobra, let's go, wczytywanie. Będzie floor flip, to będzie mega źle. Ja nie wejdę na młot, ja nie wejdę. No. Nie. Nie widzę, mi pies strzek, szczekał. Dobra, tutaj to powinien dać radę jakoś. A trik jest! Na tych trampolinach to jest taki trik, że podwójny skok robię. Dobra, yeah. Już mam zrobiony trik, bo na trampolinie przecież jak się skacze podwójny, to jest trik. Może nie można zaliczyć żadnego ekstremalnego, bo jest łatwy. Ale trik, dobra, więc trik zaliczony. Leo. Essa z nimi, dobra. Ten nie przejdzie, ten nie przejdzie. Ten przejdzie, ten nie przejdzie, ten nie przejdzie. <laughs> Chciałem nie przejdzie i pół sekundy potem się zakończyła gra. No nie no, widzę, pies szczeka i za chwilę ktoś tutaj wyjdzie i będę musiała zakończyć film, a ja nie chcę kończyć filmu. Czekajcie, widzę podgłośnie, może usłyszycie.
To chyba było słychać szczekanie mojego psa. Dobra, let's go. It's hands. To tutaj jest przydatny trik. Dobra, wyszedł mi, jest. Co on tak szybko tutaj jest w ogóle? Co jest za gościu? Bo gość jest mega dobry. Jak w ogóle mnie dogania na tej mapce. Bum, drugi. Let's go. Zrobiłem trika, widzowie. Na początku mapy, dobra. Na początku mapy zrobiony był trik. Czyli trik zaliczony. Tylko teraz co na finał? Co na finał, co na finał? Proszę nie rush hour, rush hour z trikiem to jest niemożliwe. Ja znam trika jednego. A mnie no ja go nie, on mi nie wyjdzie, na pewno i się skuje, nie chcę rush hour. A fajnie, naprawdę. Och. Dobra. Trzeba skoczyć na barierkę, fajnie. Będę musiał skoczyć na barierkę. O, o tu. O tutaj mam skoczyć na barierkę. Dobra. Jest. Dobra, zaliczony jest. Jest, widzowie, bo ja nie umiem tak zawsze idealnie skakać. Nie! Chciałem sobie pal... Chciałem sobie palca wymazać, bo miałem tu z tego fajnie. Bo już myślałem, że skoczyłem i... Przecież na pewno bym tą grę wygrał, to by była S, ale zrobiłem chociaż trika. To jest taki trik, bo sobie stoję tam i unikam. No nie, nie. Jak... A muszę na barierkę skoczyć. O nie, jak mi to nie wyjdzie, to... A, to na końcu. Tak, w końcu ten skoczenie na barierkę i zeskoczenie jej na metę. To to jest trik. No, nie będziesz mi tu szkieletor głupi, który teraz jest na prowadzeniu. Gość jest na prowadzeniu. Normalnie. No jak to gdzie on jest? Muszę. Dobra. Ja muszę tam na końcu robić, bo jakby mi nie wyszło, to już nie przejdę. Jakby tutaj by nie wyszedł mi ten trik. O co teraz zrobił kapibara? Co ten gość robi? Gdzie on idzie? Co? Nie rozumiem. Goście, dobra. Muszę przybliżyć telefon do siebie, bo mnie nie słychać. Przepraszam, teraz muszę chyba kichnąć, chociaż nie wiem.
Przepraszam widzowie, bo musiałem kichnąć, no musiałem, no. Musiałem, no, no musiałem. Po prostu musiałem, dobra. Let's go. Następnie będzie I C H X, <laughs> czy I C H, no to dobra. Muszę to tutaj, tutaj zrobię. O nie, proszę mi nie dlaczego, bo tak to to nie zrobię. Bum. Pyk, pyk. To to się nie powinno liczyć, że skacze na tą barierkę, tak? No, o to jest trik. O to. Bo coś mi to słabo wyszło. Jakoś nie wyszło mi zbyt najlepiej. Dobra, doganiamy ich. Tych typów. Czemu ta kapibara tak sobie dogania mnie? Na S-ie. Dobra, dogania. Czemu sobie bokiem jedzie ta kapibara śmieszna? Dobra, ja spróbuję zrobić trika na końcu, żeby jechać do tyłu. Nie, nie uda mi się to. Dobra, tylko teraz go dogonić trzeba. O, sobie emotkę butę daję, nie wiem po co. No ej, czemu nie chcę skręcić? Nie wiem, jak to youtuber, Aberalele youtuber z, nie wiem, mm, czajem, który z, z nim gra chyba z jego kolegą. Normalnie on sobie zakręca, ale mówi, że to na telefonach chodzi, a ja gram na telefonie. No dobra, let's go, let's go. Będzie podpasz, to, to ja będę musiał wejść na hydrant. O nie. Będzie mega ciężkie wejść na hydrant. Ja nie chcę podbasza. Laser, tracer. Nie no. Że po prostu tutaj nie ma trików wcale, więc tutaj po prostu skupienie. Nie będzie oszukane, że wiem, że muszę robić jeden, dwa triki wszędzie, ale no tutaj się nie da zrobić trika wcale. Nie da się praktycznie. Nie ma trika żadnego tutaj. Nie, tam na te fioletowe to się nie da skoczyć. Dobra. To teraz trzeba uważać na gości. Chcę na nich uważać. To będzie już trochę później, to wtedy oni nie będą chcieli piąchami walić, czy mm, emotką buta, bo potem już nie będą mieli czasu na reakcję. I potem już jak to dadzą, to potem sami się spalą, więc będą, więc raczej nie będą potem dawali. A potem y, na przykład spal, przez to ja przegram lub, lub ktoś inny, a potem oni odpadną też. To będzie tak, karma wróciła. Dobra, bum, pyk. Wow, jaki laser tracer się nagle zrobił tych laserów trochę. Ja się boję, że on ma emotkę. Gościu fair, fair graj. Graj fair.
<sighs> On mnie uderzył i przez to ja prawie odpadłem i przez to on odpadł. Odbił się ode mnie i wpadł do sery. Dobra, taniec robota za trzydziesty level. Dobra, let's go, widzowie. Mam nadzieję, że gdy będę dodała ten film, to będzie mnie słychać dobrze, ale let's go. Teraz trzydzieści dwie osoby i mam wczytywane i e. Kropka, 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 przez trzy kropki, kropka, kropka, kropka. Dobra, Paint Splash. <gasps> Powiedziałam naprawdę przed tym, dodałem przed tym, kwartowym przed tym, dobra. Czyli wiem już, jaki trik zrobić. Ale jeśli tyle się to nie robiłem, bo nie musiałem. Aaa, za cioty. Sobie przeskakuję nad wałkiem. Musi mi to wyjść, bo potem to będę musiał barierką iść na końcu. Ale na pewno nie to, dobra. Dobra, jest, pyk. Idealnie. Na każdej mapie robię jeden trik, tylko na... Dobra. Zro... Ej! Ej! Dobra, nie, nie. Nie robię trika, coś się baguje mi. Przez to... Mm, teraz mogę nie, nie przejść, bo coś mi się bagowało i nie mogę normalnie ruszyć. O, jestem piętnasty. Nie mogę normalnie ruszyć, coś tylko jakoś w inną stronę mi coś leciało. A dobra, ja teraz bym chciał jakiś floor flip, I C High, Spin Go Round, a na finał bym chciał y, ten, wiecie jakie, nową mapę Rush Hour, ale ja, ja nie chcę, ja nie chcę, ja ten trik, który będę musiał robić. Bombardment, e, tu nie, tu jest trik, wiem. Albo wchodzenie po bombie, albo odpychnięcie jej, kurczę bele. Marce bele będzie ciężko trochę. Dobra, walcie tutaj kulę to trochę do mnie. Pum. Dobra, jest zaliczony. Można dwa triki, czyli nie wiem, jak ja mam chodzić po bombie. Dobra, ja no chyba tego nie będę robił. Może to nie wyjść. No ale tam sobie bomba chilluje bombę. Tam sobie bomba chilluje bombę. <laughs> Czyli chilluje sobie siebie. Dobra, nie będę chodził po bombie na pewno, bo nie wiem, dobra. Trzeba uważać na boksera, a bokser oczywiście silny. No i gościu, gościu ma tylko nowego boksera, tylko yy, za klejnoty czy za coś tam. Za chyba za kasę znaczy.
Dobra, ja się ich boję. Dlatego pewnie wziął boksera, że ma emotkę pięści, więc nam przywa przyfasoli. Aaaa! O nie, nie! Nie! A! Się zablokowałem. No coś mi nie pykło, dobra. Let's go! To jest ostatnia gierka. Trzeba przejść do finału. Nie trzeba wygrywać, bo już jedno wygraliśmy. Jedno na jeden odcinek to wystarczy. Sobie nie mam, nie wiem, gdzie mam mówić do telefonu, bo jestem mega blisko. Tylko nie wiem, jak mam mówić, bo nie wiem, jak ten rekord działa, ale muszę być po prostu blisko chyba. Po prostu to się kieruje w telefon, dobra. Będzie floor flip. Będzie teraz znów, dobra, to... O nie, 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 nie. Dobra, nie. Mnie poblokowali troszkę, więc nie mogę pójść. Niestety, dobra, pum. Dobra, tędy. Dobra, pyk. I ten trik mi nawet pomaga. Czasem mi nie wyjdzie się od tego odbije i troszkę mnie to spowalnia. Dobra, robimy trikulca. Dobra, pyk, pyk, pyk. No. Na, na bank go muszę zrobić, jak go nie zrobię, to najwyżej odpadnę. A miałem po prostu wygrać gierkę, dobra. Boom, piętnasty, let's go. Let's go. Dobra, jakoś mi się pogorszyło na koniec tej gry na osiemdziesiąt, siedemdziesiąt. Się boję, że będzie tak w następnej grze jakieś sto. No, no nie, no nie wczytuj tak długo, wczytaj już. To jest półfinał, więc będzie... Czekajcie, super slide. Rush hour, o nie, no to jest najcięższe na świecie. <laughs> Nie. Dobra, albo nie, trikiem jest odbicie od trampoliny, a przecież to jest trik. A. A. Fa fajnie. Fajnie, fajnie, naprawdę. Dobra, to gram ostatnio, naprawdę już ostatnią, bo to, bo to widzowie nie może się tak źle skończyć. Po prostu to trzeba wygrać, bo ja Sobie mi się trochę stresuję, bo wiedziałem, ja normalnie wcześniej poszedłem spać, tylko dziś o dwudziestej drugiej, tylko się okazało, że nie chciałem za, po prostu spać przez y, pół godziny i dlatego sobie zapaliłem światło i wziąłem sobie telefon i nagrywamy. Dobra. Easy House. A, właśnie, bo Icy House było koło tego z trzy chyba w drugą stronę. No tutaj będzie S, S, O, no, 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 no. Chciałem sobie obtrzeć oko. Dun, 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 dun. A po kogoś głowę sobie skoczyłem. Pyk, pyk. Pyk, pół. Szybko. Pyk. Dobra jest. Pyk. A widzowie, powiedzcie, pewnie wy macie w domach po dwadzieścia, trzydzieści, trzydzieści pingu, a ja mam takie... Mm, mam teraz czterdzieści, ale zazwyczaj mam gorszy w domu, tu mam czterysta jakby co. Nie no. Nie obchodzi żadne. Proszę, żebym był. Chyba będę na szczęście, ale mam nadzieję, że mnie nie wczyta jakoś spóźnione. Dobra, Spaces, chyba dobrze mnie wczytał, to jest półfinał. Dobra, let's go, trzeba być przed nimi, przed tymi słabiakami. Dobra, jesteśmy przed nimi, tak jak chciałem. Dobra, let's go. O. Trzeba szybko tam lecieć. Let's go, let's go, let's go, let's go. Nie! Wow! Pum! Pum! Jak mnie to wybiło w ogóle. Pyk, pyk. Pyk. Pum. Pyk. Co ten ciota tutaj robi? Skąd oni tutaj w ogóle są? Pum. Nie no, idę szybko. Także teraz się zwolniło, że teraz... Wow, siódmy jestem, bo był, był widzowie pierwszy. Mam nadzieję, widzowie, że mnie słyszycie, że mnie słychać dobrze.
<coughs> Przepraszam, widzowie, musiałam kichnąć. Mm. Dobra, Rush Houry, tak lubię tą mapę, tylko nie, ja lubię tego trika. Ja nie chcę tego trika. Ale sobie znów przypomniałam, że ta trampolina ostatnio mi ona nie wyszła. Dobra, tam są trampoliny, ale fajnie, fajnie, że naprawdę mnie przylagowała. Przecież i tak miałam sto pingu w ogóle. Dobra, trzymajcie się i